Spod kół służbowego jeepa wydobywały się tumany kurzu. Auto pędziło leśną drogą, zagłuszając rykiem silnika ciszę zielonego miasta. Wtórowały temu głośne riffy Raining Blood, które wprawiały palce kierowcy w rytmiczne uderzenia o kierownicę. Gdy wyjechał na asfaltową szosę, przez moment oślepił go blask popołudnia. To też szybko skrył oczy pod okularami przeciwsłonecznymi i pociągnął łyk Pepsi. Tego dnia było naprawdę gorąco. Temperatura osiągała prawie trzydziestu pięciu stopni, przez co pod pachami kierowcy utworzyły się wyraźne plamy potu. Oliwkowa koszula utraciła swą świeżość już po pierwszym kwadransie jazdy, za to starannie wyprasowane spodnie pozostały w nienagannym stanie. Kiedy minął kolejny zakręt, ujrzał w oddali niską blondynkę, samotnie spacerującą poboczem. Sporych rozmiarów plecak i karimata sprawiały wrażenie dość ciężkich, ale dziewczyna kroki stawiała żwawo, nie zwalniała tempa. Na widok nadjeżdżającego jeepa zatrzymała się jednak, wyprostowała rękę i uniosła kciuk. Mężczyzna westchnął ciężko i spojrzał na zegarek, po czym ściszył muzykę. Auto nieznacznie zwolniło, a kiedy koła zjechały z drogi, ustało złowrogie ryczenie spod maski. Dzień dobry, zabierze mnie pan ze sobą? Próbuję dostać się do Zamościa. Kierowca ściągnął okulary i uchylił okno. W pierwszej chwili nie odpowiedział. Zlustrował tylko dziewczynę od stóp po czubek głowy, by zaraz potem pociągnąć nosem i wzruszyć ramionami. Następnie machnął ręką i odparł. Niezbyt mi po drodze, ale mogę podrzucić cię pod miasto. Wsiadaj do tyłu. Blondynka uśmiechnęła się szeroko i niemal w podskokach otworzyła drzwi, wrzuciła do środka bagaże oraz usadowiła się na wygodnym siedzeniu. Zapnij pas, nakazał. Dziękuję, że się pan zatrzymał. Od pół godziny próbuję złapać stopa. Jestem Weronika. Bartosz, odrzekł kierowca dość niechętnie. Przez chwilę jechali w milczeniu. Za oknem majaczyły drzewa i krzewy, kładąc cienie na pustą drogę. To służbowy samochód? Zapytała blondynka. Tak. A te kraty to po co? Pracuje pan w schronisku? Nie. Robię dla nadleśnictwa w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. To auto terenowe, a że często przewozimy ranne zwierzęta lub psy patrolowe, mamy zamontowaną taką ochronę w pojazdach. Tak na wszelki wypadek, gdyby zwierzęta stały się agresywne.
Dziewczyna skinęła głową i odkręciła butelkę wody, z której pociągnęła kilka łyków. To musi być fajna praca. Całe dnie w lesie, na łonie natury, świeże powietrze, piękne widoki. Powiedzmy, odparł mężczyzna, po czym włączył kierunkowskaz i skręcił w lewo na skrzyżowaniu. Nie próbował ciągnąć tematu, nie lubił rozmawiać o pracy. Po kilku sekundach znaleźli się na dziurawej drodze, więc auto zwolniło do trzydziestu kilometrów na godzinę. To już mój piąty dzień w podróży, wypaliła blondynka. Wyruszyłam z Zamościa do Częstochowy, a teraz wracam do domu. Znajomi z kółka różańcowego namówili mnie na taką samotną pielgrzymkę. Wie pan, tylko ja, Bóg i moje myśli. Aha, rozumiem. Nie boi się pani tak sama podróżować? Nie, ludzie zazwyczaj są uprzejmi i chętnie mi pomagają. Czasem ktoś poczęstuje jedzeniem, zaoferuje nocleg, a jeszcze inni jak pan podwiozą do innego miasta. Mimo wszystko to niebezpieczne. Nie wiadomo, co może stać się po drodze. No owszem, ale wiem, że czuwa nade mną anioł pański. Kierowca tylko odetchnął głęboko i zadudnił palcami o kierownicę. Nie miał ochoty na dalszą dyskusję. Tym bardziej, że sam nie był wierzący. Minęło kilka minut ciągnących się ślimaczym tempem, a z każdym kilometrem przepocona koszulka wydzielała coraz intensywniejszy odór. Aby zamaskować zapach, mężczyzna uchylił lekko okno i zaciągnął się ciepłym powietrzem. Często pan zabiera autostopowiczów? Dziewczyna nie pozwalała kontynuować milczenia. Bartoszowi powoli zaczynało to przeszkadzać. Nie, tylko gdy moje maleństwa są głodne. Maleństwa? W sensie pana dzieci? Nie. Moi mali podopieczni. Weronika uniosła brwi, a na jej twarzy zagościła skwaszona mina. Chyba nie rozumiem. Spokojnie, zaraz będziemy na miejscu. Wszystkiego się dowiesz. Jak to? Przecież do Zamościa zostało jakieś dwadzieścia kilometrów. O co chodzi? Moje maleństwa nie jadły nic od tygodnia. Są głodne, wiesz? Nie chcę, aby przez to były na mnie złe. Przepraszam, ale może się pan zatrzymać? Dotrę do miasta już sama. Dziękuję za podwózkę. Mężczyzna nie odpowiedział, tylko podkręcił głośniej muzykę. Już dojeżdżamy, nie bój się. Dziewczyna poczuła, jak drętwieją jej nogi. Instynktownie chwyciła klamkę, lecz drzwi zdawały się zablokowane.
Nawet nie próbuj. Wymontowałem mechanizm od wewnątrz, odparł kierowca. Już mi nie uciekniesz. Proszę mnie wypuścić. Dlaczego pan to robi? Już mówiłem. Moje maleństwa są głodne, a ty wyglądasz nad wyraz apetycznie. Weronika przełknęła głośno ślinę, a jej oczy zrobiły się wilgotne od łez. Chciała krzyknąć, zwrócić na siebie uwagę, lecz strach ścisnął jej gardło z siłą imadła. Tym bardziej, że w okolicy nie było ani jednego zabudowania, ani żywej duszy. W panice uderzyła kilkukrotnie w kratę, odgradzającą ją od kierowcy, lecz jedynie zdarła sobie skórę na knykciach. Nie mogąc opanować emocji, zdała tylko wydusić z siebie. I jakie maleństwa! Mężczyzna uśmiechnął się szeroko i rozpiął górny guzik koszuli. Niedługo sama się przekonasz. Pierwsze, co wyczuła po otworzeniu oczu, to smród gnijącego mięsa. Chwilę później jej nozdrza wypełnił również zapach czegoś, co z początku przypominało zbutwiałe drewno, a następnie przerodziło się w odór zatęchłej kanalizacji. Co gorsza, w pomieszczeniu panował nieprzyjemny chłód, co w połączeniu z fetorem wywoływało na jej drobnym ciele falę dreszczy. Bolały ją plecy, głowa i kark, a dłonie miała tak zesztywniałe, że ledwo była w stanie poruszać palcami. Z trudem uniosła głowę. Nie był to dobry pomysł, gdyż od razu oślepiło ją jaskrawe światło żarówki, która delikatnie kołysała się pod sufitem. Nim umysł zdążył oswoić się z bodźcami, zdała sobie sprawę z bezwładności ciała. Szarpnęła się z nieukrywanym wysiłkiem, lecz pasy na piętach i nadgarstkach trzymały mocno, niemal z siłą metalowych łańcuchów. Obudziłaś się wreszcie! Z oddali wydobył się spokojny, męski głos. Gdzie... Gdzie ja jestem? Spokojnie, nic nie mów. Oszczędzaj siłę. Dziewczyna pokręciła głową i zmrużyła kilkukrotnie powieki. Co, co się stało? Co mi zrobiłeś? Przepraszam, musiałem pozbawić cię przytomności, bo za głośno krzyczałaś. Nie mogłam przecież pozwolić, abyś zdenerwowała maleństwa. Moja głowa! Niedługo dojdziesz do siebie, ale przez jakiś czas możesz odczuwać nieprzyjemne efekty po chloroformie.
To minie, nie martw się. Przyrzekam, że zrobię wszystko, aby nie sprawić ci bólu. Mężczyzna wykonał dwa powolne kroki w przód. Zostaw mnie! Nie możesz! Cii, po co te nerwy? Przerwał jej. Już dobrze opanuj emocje. I tak już nie możesz nic zrobić. Dlatego proszę, nie sprawiaj problemów, a obojgu nam wyjdzie to na dobre. Musimy współpracować, wiesz? Ja potrzebuję ciebie, ty potrzebujesz mnie. Czyż to nieuczciwa relacja? Weronika załkała. Choć ledwie miała siłę, by łączyć słowa, za wszelką cenę chciała uwolnić się z więzów, choćby miała odgryźć sobie kończyny. A przynajmniej takie myśli wypełniały jej otumaniony umysł. W rzeczywistości była tylko biernym widzem, przytwierdzonym do drewnianego krzesła, niezdolnym do jakiejkolwiek obrony. Wiedziała, że znalazła się w beznadziejnej sytuacji. Tym bardziej, że gdy rozejrzała się po ciasnym pomieszczeniu, dostrzegła cztery wiszące na hakach ciała, zgniłe i sztywne. I przez jedną krótką chwilę wydawało jej się, że pod ich skórą coś pełza. Czego ode mnie chcesz? W odpowiedzi napastnik uśmiechnął się szeroko, rady widać z usłyszanego pytania. Chcę obdarować cię najwspanialszym darem, jaki mogłabyś otrzymać. Otóż, moja droga, dostąpisz poświęcenia. Ale spokojnie, nie zamierzam cię zgwałcić, nic z tych rzeczy. Przecież nie jestem szalony. Mężczyzna skierował kroki bliżej ofiary, a gdy jego postawna sylwetka wyłoniła się z mroku i odsłoniła w blasku żarówki, Weronika dostrzegła, że trzymał on w dłoniach słoik. Duży, brudny słoik, w którego wnętrzu coś żyło. Zaczęła wierzgać i próbować się oswobodzić, ale jedyne co uzyskała, to zaczerwienienia na nadgarstkach, które momentalnie pokryły się krwią. Z jej gardła wydobywał się stłumiony jęk. Oczy rozwarły szeroko, ale nic więcej nie mogła zrobić. Tymczasem napastnik obszedł dziewczynę i chwycił ją za włosy, a następnie włożył do ust stalowe szczęki, które z siłą zgniatarki unieruchomiły jej żuchwę. Potem, nie tracąc ani chwili, stanął tuż przed jej twarzą i nieśpiesznym ruchem odkręcił słoik. Chwilę później dziewczyna poczuła, jak jej serce niemal wyrywa się z piersi, a obraz ciemnieje przed oczami. Największy strach zawładnął jej ciałem jednak wtedy, gdy z wnętrza słoika wyłoniły się najpierw dwa, a później pozostałe sześć pajęczych odnóży krocznych, które powoli skierowały się w jej stronę.
Zdrętwiała. Pod wpływem przerażenia bała się nawet drgnąć, co tylko ułatwiło stworzeniu drogę ku jej twarzy. Delikatne ruchy i wielkość niemal pełnej ludzkiej dłoni prawie pozbawiły ją przytomności, a mimo to pozostała świadoma. Czuła na skórze każdy dotyk, każdy ruch odwłokiem i odnóży gębowych, które z tej bliskiej odległości przypominały ogrodowe szczypce. Mężczyzna zaś patrzył na nią spode łba, nie mogąc nacieszyć się widokiem swojego maleństwa. Sprawiał wrażenie, jakby ogarniała go swego rodzaju duma, jakby od dawna czekał na ten moment. Tym bardziej ucieszył go fakt, że pająk bez trudu wpełznął między wargi ofiary, czym utorował sobie drogę do nowego domu. Do miejsca, które niedługo stanie się jego głównym źródłem pożywienia. Bartosz od dzieciństwa fascynował się pająkami. Trudno stwierdzić, skąd wynikało to zainteresowanie, ale z pewnością sprawiało mu to mnóstwo frajdy. Już jako ośmioletni chłopiec posiadał w swojej kolekcji dwa ptaszniki. Jeden z gatunku brachypelma, którego nazwał Maniek, drugi zaś Grammostola o imieniu Szałek. Gdy tylko mógł, wpatrywał się w nie godzinami, marząc o wyhodowaniu w przyszłości całej pajęczej rodziny. Rodzice na całe szczęście podzielali jego nietuzinkowe hobby. Gorzej było natomiast z rówieśnikami. Zarówno w podstawówce, jak i później na studiach, koledzy traktowali go jak dziwaka, jakiegoś odludka, który od imprez i spotkań ze znajomymi preferował towarzystwo tych, jak określali, potworów. Prawdopodobnie to właśnie podczas studiów zwykła fascynacja przerodziła się w szaleństwo i Bartosz na stałe odciął się od ludzi. Jak nie trudno się domyślić, z kobietami również nie radził sobie najlepiej. Nawet kiedy udawało mu się zaprosić jakąś do siebie, ta szybko uciekała, dowiedziawszy się o hodowli liczącej blisko czterdziestu dorosłych osobników. Najzwyczajniej w świecie bały się i nie podzielały zainteresowań mężczyzny, którego z każdym dniem pochłaniała coraz to głębsza depresja. Dlatego też Bartosz w pewnym okresie życia całkowicie oddał się hodowli. Sprowadzał również coraz to egzotyczniejsze gatunki, których nie sposób szukać nawet w największych zoo, a ilości, które niemal całkowicie pochłonęły jego dom, można było liczyć w setkach osobników. Z czasem skupił się głównie na najgroźniejszych i najjadowitszych gatunkach, przy czym odkrył, że wyjątkowo agresywne odmiany lubują się w mięsie. Miesiące mijały, a serwowana pająkom dieta stawała się coraz bardziej wymyślna, czy wręcz wyrafinowana.
Aż któregoś dnia zaczął podawać im ludzkie mięso. Najprzyjemniej pracowało mu się ze słuchawkami na uszach. Nawet kiedy nabijał na hak swoje ofiary, w głowie szumiały mu metalowe klasyki lat dziewięćdziesiątych. Jego maleństwa natomiast lubiły ciszę i spokój, tak aby bez skrępowania mogły konsumować wciąż jeszcze żywy posiłek. Dlatego zwykle Bartosz najpierw wyrywał języki, a później blokował jamę ustną czymś dużym, zazwyczaj kneblem lub wilgotną szmatą. Dzięki temu pająki musiały przegryźć się przez wnętrzności, aby utorować sobie drogę na zewnątrz. Oczywiście ofiary nie były wtedy przytomne. Nagły ruch lub wierzganie mogły zaszkodzić maleństwom, a przecież nie można było pozwolić, by coś im się stało. Musiały wyrosnąć duże i silne, a przy tym stale łaknące krwi. Dzięki temu stawały się coraz agresywniejsze, żywsze i bezwzględne. W ciele Weroniki znajdowało się obecnie około setki małych osobników, plus dojrzała matka, którą Bartosz wpuścił jako pierwszą. Jej zadanie było proste. Miała przekonać dzieci do smaku ludzkiego mięsa, tak aby od urodzenia sądziły, że mięśnie, skóra i wnętrzności stanowią ich jedyne źródło pożywienia. Przy okazji musiała je także chronić. Wszak kwas żołądkowy był dla pająków zabójczy, dlatego uczyła je przebijać się do innych części ciała, w tym do mózgów i serc ofiar. Ona natomiast nauczyła się tego od swojej matki, kiedy jako maleństwo wykluła się z jaja we wnętrzu zbłąkanego nastolatka wracającego stopem z jakiegoś festiwalu muzycznego. Łańcuch zadudnił na kołowrotku, a kiedy hak uniósł bezwładne ciało na wysokość trzydziestu centymetrów, Bartosz z wysiłkiem przetarł spocone czoło i westchnął głęboko. Jego fartuch aż lepił się od krwi. Niemniej jednak jego nozdrza przyzwyczaiły się już do zapachu zgnilizny oraz zakrzepłej posoki. To też widok na wpół zjedzonych trucheł nie robił na nim wrażenia. Już właśnie miał zgasić światło i udać się w stronę schodów prowadzących na zewnątrz, gdy niespodziewanie poczuł na ramieniu delikatny dotyk. Powoli obrócił głowę, a kiedy zdał sobie sprawę z powodu poruszenia, uśmiechnął się szczerze i zmrużył powieki. Esmeraldo, znowu wydostałaś się z terrarium. A ty, moja buntowniczko, niby taka mała, taka niesforna. Pająk jakby w odpowiedzi skierował się bliżej ucha i subtelnym ruchem odnóża pogłaskał Bartosza po karku.
Spójrz, moja droga, czyż to nie piękny widok? Zapytał, po czym odwrócił się od schodów i leniwie przeszedł po piwnicy, w której wisiało pięć zakrwawionych ciał. Podszedł najpierw do znajdującego się najbliżej niego, do resztek drobnej, na oko dwudziestoletniej dziewczyny, z której pozostał jedynie korpus, głowa oraz lewa ręka. Następnie nachylił się nad nią i wciągnął nosem jej zatęchłą woń. Już niedługo, kochanie. Miesiąc, dwa i będą nas tysiące. Rozumiesz? Tysiące braci i sióstr gotowych na moje rozkazy. A z czasem rozrośniemy się do dziesiątek tysięcy, a nawet milionów. Czy to nie piękna wizja? Pająk ruszył w kierunku krtani swego pana i zastukał szczękoczułkami. A ty będziesz jedną z nich, jedną z cząstek mojego legionu. Cholera, pożałują ci, którzy śmiali się ze mnie i wytykali palcami. Pożałują każdej obelgi i żartu. Nie będzie w ich domach miejsca, w których nie znajdzie się nasz żołnierz. Razem zasiejemy strach w sercach wszystkich gnębicieli, a potem pozostaniemy tylko my. Ja oraz moja pajęcza armia.